Z książki Maryja mówi do ciebie, siostry Bożeny Marii Hanusiak, 10 sierpnia. Nie musisz oddalać się na prawdziwe pustkowie, aby słyszeć Boga. Zewnętrzna cisza jest ważna, ale to dziś i tu, gdzie żyjesz, Bóg przemawia do ciebie. Miłuj Boga, który mieszka w tobie. Uwielbiaj trzy osoby boskie, których radością jest przebywać w twojej duszy. Kieruj swe myśli ku Jezusowi. On jest najgłębiej z tobą zjednoczony. Niezależnie od tego, czy odczuwasz Jego obecność, czy też nie, On trwa w tobie. Mówi do ciebie. Oświeca cię swoim światłem, abyś chodził drogami życia, prawdy i sprawiedliwości. Jeśli pozwala ci odczuć smak samotności, to po to, aby cię do siebie pociągnąć. Uczucie opuszczenia przez Pana jest jednocześnie Jego wołaniem: przybliż się do mnie. Zbliż się więc do Jezusa. On czeka.